Cześć, witajcie. Słuchajcie, ostatnio pod jednym filmem na YouTubie dostałem taki komentarz, gdzie kupię kansui. I tak sobie pomyślałem, że w zasadzie cały czas mówię o tym, że makaron robię z kansui, że makaron ramen bez kansui nie jest ramenem i tak dalej, ale jeszcze nigdy nie powiedziałem, gdzie go kupić, ewentualnie jak go zrobić samemu w domu. Tak, jeden z typów kansui da się zrobić spokojnie w domu. A zatem jest to bardzo dobry moment, żeby o tym porozmawiać, czym jest kansui, skąd się wzięło, do czego się stosuje, po co się je stosuje i jak ewentualnie zrobić je w domu. A więc pogadajmy. Pogadajmy. Kansui to zasadowy roztwór alkaliczny, zazwyczaj składający się z węglanu potasu i węglanu sodu. To właśnie ten składnik sprawia, że makaron ramen ma sprężystą strukturę, jest taki lekko twardy, gumowaty i ma lekko żółte zabarwienie. Legenda głosi, że kansui zostało odkryte przypadkiem dzięki wodzie z jeziora Kan w Mongolii. Woda ta była naturalnie zasadowa o wysokiej zawartości pH i została użyta po prostu przypadkiem do zrobienia makaronu. Okazało się, że makaron wyszedł doskonały, sprężysty, o ciekawym zabarwieniu i stąd wzięło się ta kansui. Dzisiaj oczywiście jest to mieszanina chemiczna, którą stosuje się do produkcji ramenu. Po co daje się kansui do makaronu? Z trzech powodów. Pierwszy, tekstura, tak jak powiedziałem wcześniej, sprężysta, lekko gumowata, nadaje taki charakterystyczny, lekko twardowaty smak makaronu i to nie chodzi o to, że jest niedogotowany, tylko chemicznie się to dzieje. Następną kluczową rolą jest kolor. Kansui nadaje ciastu taki lekko żółtawe zabarwienie oraz smak. Smak tego makaronu jest taki lekko alkaliczny, czyli taki, jaki powinien być. Jeżeli chodzi o kansui, to możecie kupić ją w dwóch postaciach. Jest to gotowy roztwór węglanu potasu i węglanu sodu, rozrobiony już od razu z wodą, oraz możecie kupić go w proszku, też gotową mieszaninę, do tego przejdę za chwilę. Możecie też kupić oczywiście oddzielnie węglan potasu i węglan sodu i zmieszać sobie w odpowiednich proporcjach. Wyróżnia się trzy podstawowe typy kansui. Typ pierwszy jest to 100% węglanu sodu. Użycie tego kansui sprawia, że makaron jest taki bardziej miękki. Drugi typ to mieszanka węglanu potasu, jest to 60% oraz 40% węglanu sodu. Jest to bardzo popularny typ kansui, bardzo neutralny, taki uniwersalny do większości typu makaronu ramen. I typ trzeci, czyli 80% węglanu potasu i 20% węglanu sodu. Im więcej tego węglanu potasu, tym makaron będzie bardziej twardy, sprężysty. Ten typ kansui stosuje się na przykład do cienkiego makaronu w stylu hakata. Jest jeszcze czwarty typ i jest to 100% węglanu potasu, aczkolwiek tutaj służy on bardziej do mieszania z pierwszym typem.
Gdzie można kupić takie kansui? Oczywiście najszybciej kupicie to w internecie, na Amazonie, na eBayu oraz na stronie Ramen Supply. Możecie też kupić, tak jak wcześniej wspomniałem, w internecie oddzielnie sobie węglan potasu i węglan sodu, zmieszać go w odpowiednich proporcjach i używać. Jeżeli chodzi o kansui, to kansui używa się naprawdę bardzo niewiele, od 1 do 2 gramów na 100 gramów mąki. Nie musicie się martwić, że wydacie trochę grosza, zostanie to Wam naprawdę na dłużej. A jeśli nie chcecie kupować sobie takiego kansui, to możecie je zrobić w domu. I teraz właśnie pokażę Wam, jak je zrobić. Ja znam dwa sposoby, jeden i drugi, oba są równie dobre. Myślę, że będziesz bardzo mile zaskoczony, jakie to jest proste. Dobra, teraz szybko pokażę Wam te dwa sposoby. Prawdopodobnie nawet nie wiedzieliście, ale macie już pewien produkt w kuchni, który wystarczy wysypać na blaszkę i sprawi, że to już będzie właśnie węglan sodu. Mianowicie chodzi tu o sodę oczyszczoną. Złapię? Zobaczcie. Spójrzcie teraz tutaj na dół. Biorę sobie sodę oczyszczoną i cienką warstwę rozsypuję na blaszce. Wkładam ją do piekarnika nagrzanego do 125 stopni, góra-dół na około godzinę. Po godzinie kansui będzie już gotowe, trzeba je tylko wystudzić, przesypać do słoika. Gotowe. Teraz pokażę Wam drugi sposób. Moim zdaniem jest lepszy, bo jest dużo szybszy. Zapraszam. Dobra, słuchajcie, biorę rondel i wsypuję do niego od razu 4 torebki sody. Zrobię tego więcej, żeby było widać, o co mi chodzi. Ósemeczka, prawie pełna moc i nagrzewamy. W momencie, gdy wyprażamy sodę, ona się tak zbryla. Zobaczcie. Trzeba ją teraz trochę rozkruszyć i poczekać, aż zaczną robić się takie wulkany. Może to potrwać około 10-15 minut. W momencie, kiedy mieszacie i proszek jest taki sypki, trochę jak piasek, nie pojawią się pęcherzyki powietrza, to kansui jest gotowe. Jak mogliście zaobserwować, takie kansui można bardzo szybko zrobić w domu. Ja polecam jednak kupić ten typ drugi, bądź dokupić sobie węglan potasu, dołożyć go sobie do węglanu sodu, który zrobiliście w domu i myślę, że będzie idealnie. Do zobaczenia na ramenowym szlaku. Cześć!